Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, ja dzisiaj będę robić kiszone pomidory. Będzie to bardzo szybki przepis. Pomidorki są naprawdę dobre, tak jak coś takiego, taka przekąska jak są ogórki małosolne. Można do kanapek, do mięska też gotowanego. Także już Wam mówię, co będziemy potrzebować. Ja mam akurat malutkie pomidorki, takie żółte, koktajlowe, to są moje z działki. Troszkę wzięłam też malutkich takich, to one troszkę później zrobią się po prostu takie kiszone, więc będę pierw jadła takie te małe, a z biegiem czasu później te większe. Troszkę mam takich, o, po prostu lubię, bo każdy z nich będzie miał po prostu inny smak. Tak jak teraz każdy z nich ma inny smak, tak wtedy też dwa listki, bo to zrobię, słuchajcie, zrobimy dwa słoiczki. Ile trzeba pomidorków? Wszystko zależy, jakie słoiczki będziecie robić. To są takie słoiczki 0,9 mniej więcej litra, ten jest może litrowy, ten troszkę mniejszy. I ja takie słoiczki dwa zrobię. Do tego kawałeczek chrzanu. Ja dam troszkę jeszcze papryki pikantnej, ale to jest opcjonalnie, ja bardzo lubię. Troszkę kopru. Oczywiście będzie nam potrzebny też czosnek. Czosnek dajemy tyle, na ile macie ochotę. Ja tak myślę, że bo my lubimy dużo, to tam dam ze dwa ząbki na jeden słoik, bo to nie słoiczek, słoiczki to by były takie półlitrowe. To i sól. Sól gruba, niejodowana, to pamiętajmy. No i koper, i chyba wszystko. Także zaczynamy od czego? Ja będę myć pomidorki, umyję w wodzie. Słoiki mam wymyte, ja myję w zmywarce. Są one wymyte, one już wyschły, bo ja wczoraj je myłam. Ja nie będę odrywać tych szypułek. Będą się po prostu kisić razem z tymi szypułkami, będą ładniej po prostu wyglądać w słoiku. A taki słoiczek, jakiś taki ładny, jeżeli weźmiecie, bardzo ładnie później wygląda na stole, nawet jeżeli przyjdą goście i postawić właśnie z takimi kolorowymi, ukisionymi pomidorkami. Więc zaczynam, myję nasze pomidorki. Pomidorki mam umyte. Tutaj mam nasz czosnek. Do każdego słoiczka ja wrzucam po jednym listku laurowym. Do tego wrzucę nasz właśnie, o, do tego dam dwie, przekroję tak ładnie, o, na pół. Wrzucamy czosnek.
Tak. Dajemy troszkę kopru. Tak, do jednego i do drugiego. Robię dwa słoiczki, bo to my to lubimy, także u nas raz, dwa i nie będzie. Nad spód dam jeszcze troszkę naszego chrzanu. O. I to jest opcjonalnie. Ja dam troszkę papryki ostrej. My po prostu lubimy, ale to jest opcjonalnie. O. I układamy pomidory. Układamy tak, żebyśmy po prostu mieli ładnie. Ja nie przykuwam pomidorków. One i tak popękają, jak będzie woda, także. Jak już żeśmy sobie ładnie ułożyli pomidorki, na wierzch damy trochę kopru. Można dać koper ten taki, o, takie kwiaty kopru, ale też nic nie szkodzi, jeżeli damy taki koper, ponieważ są to ogórki trzydniowe, więc nic się nie stanie. Upycham tak koper, żeby po prostu pomidory mi nie wystawały ponad naszą zalewę, pod taką solankę, co zrobimy. Zalewę. Drugi słoik zrobię tak samo. Tutaj daję, mam litr zimnej wody. Możecie też użyć wody źródlanej, jeżeli macie w domu bardzo chlorowaną wodę, to bardzo fajnie się sprawdzi woda, ale źródlana. Dajemy tak bardzo dużą kopiastą łyżkę soli, ale kopiastą, a jeżeli dacie płaską, to 1,5.
Dużą kopiastą łyżkę soli. I porządnie wymieszamy. Ja mam tutaj wodę zimną, my mamy fajną kranówkę, więc zawsze robię to z kranówką i nigdy mi się nic nie dzieje, tak samo jak z ogórkami kiszonymi. Porządnie wymieszać, zalewamy i odstawiamy nasze pomidory nie na słońcu, tylko po prostu takie gdzieś zacienione miejsce w kuchni, najlepiej na talerzyku albo w miseczce, ponieważ czasami tak się zdarza, że jeżeli za dużo nalejemy wody, to po prostu nam się rozleje, więc lepiej wstawić słoik do czegoś. I tak myślę, że około, zależy od temperatury, od 7 do 10 dni są już pomidorki bardzo dobre. Ja na przykład jak robię ogórki małosolne, to dla mnie już na trzeci dzień są bardzo dobre, więc to wszystko zależy od waszego smaku. O, tak, fajnie, koper nam przytrzymał, ogórki nam nie wyszły. I nie zakręcamy szczelnie, kładziemy tylko, możemy tutaj nawet położyć tylko pokrywkę i też będzie dobrze. Także robimy każdy słoiczek tak samo i za 7 dni, ewentualnie 10. Te większe pomidorki będą troszkę później, więc fajnie. Mamy fajną przystawkę czy do obiadu, czy do kanapek. Jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!